Czasem najbardziej bolesne słowa padają przy rodzinnym stole. Jestem dumny ze wszystkich moich dzieci, z wyjątkiem tego nieudacznika, powiedział mój ojciec, patrząc prosto na mnie podczas świątecznego obiadu. Miałem wtedy trzydzieści dwa lata i właśnie straciłem pracę w jednej z największych firm technologicznych w Warszawie. Zwolnili mnie po pięciu latach lojalnej służby. Bez ostrzeżenia. Bez realnego powodu. Tylko zimne, restrukturyzacja i redukcja etatów. Nikt nie zauważył mojego unikalnego wkładu w architekturę systemów bezpieczeństwa, które zaprojektowałem. Systemy, które działały bezbłędnie od lat. Byłem niewidzialny. Ale czasem to, czego nie widzisz, staje się twoim największym problemem. Moja historia nie jest o spektakularnej zemście. Jest o ciszy, która poprzedza burzę. O konsekwencjach lekceważenia wartości. Jeśli kiedykolwiek poczułeś się niedoceniony, wyrzucony jak zużyty element maszyny korporacyjnej, zostań ze mną. Ta historia może być również twoją przyszłością. Kropka. Piątek, godzina piętnasta trzydzieści dostałem maila z działu H R z prośbą o pilne spotkanie. Już wtedy poczułem, że coś jest nie tak. W polskich korporacjach takie nagłe wezwania rzadko zwiastują coś dobrego, szczególnie przed weekendem. Pamiętam każdy szczegół tego spotkania. Dyrektor finansowy, Marek, siedział sztywno za biurkiem, obok niego specjalistka H R, Agnieszka, z przygotowanymi już dokumentami. Nie patrzyli mi w oczy. W związku z restrukturyzacją i optymalizacją kosztów zmuszeni jesteśmy zakończyć naszą współpracę, powiedział Marek mechanicznym głosem, jakby czytał instrukcję obsługi pralki. Twój zespół zostanie połączony z działem rozwoju produktu, a twoja pozycja zostaje zlikwidowana. Kropka. Nie wspomniał o pięciu latach nadgodzin. O weekendach spędzonych na naprawianiu błędów w systemie bezpieczeństwa, które uratowały firmę przed wyciekiem danych. O certyfikatach I S O, które pomogłem zdobyć. Oczywiście, przygotowaliśmy odprawę zgodną z kodeksem pracy, wtrąciła Agnieszka, przesuwając w moją stronę teczkę z dokumentami. Trzymiesięczny okres wypowiedzenia możesz wykorzystać na szukanie nowej pracy lub, jeśli wolisz, możemy rozwiązać umowę za porozumieniem stron z dniem dzisiejszym, z odpowiednią rekompensatą. Kropka. Czułem, jak krew odpływa mi z twarzy, ale zachowałem spokój. Nie dałem im satysfakcji zobaczenia mojego załamania. Nie prosiłem o wyjaśnienia ani nie błagałem o drugą szansę. Rozumiem. Wolałbym zakończyć współpracę od zaraz, odpowiedziałem spokojnie, podpisując dokumenty. Marek wydawał się niemal rozczarowany moim spokojem. Może oczekiwał wybuchu, sceny, która potwierdziłaby słuszność ich decyzji. Zamiast tego dostał tylko ciszę. Oczywiście, musisz oddać kartę dostępu, laptop i telefon służbowy, przypomniała Agnieszka. Tomasz z ochrony pomoże ci spakować rzeczy osobiste. Kropka.
I tak, po pięciu latach, zostałem wyprowadzony z budynku jak przestępca. Z kartonowym pudełkiem zawierającym kubek z logo firmy, kilka książek o cyberbezpieczeństwie i zdjęcie mojego zespołu z ostatniej wigilii firmowej. Nikt z moich współpracowników nawet nie wiedział, co się dzieje. Nie dano mi szansy na pożegnanie. Wychodząc z nowoczesnego biurowca przy ulicy Domaniewskiej, spojrzałem po raz ostatni na logo firmy Nexus Technologies. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to nie koniec mojej historii z nimi. To był dopiero początek. Moja przygoda z cyberbezpieczeństwem zaczęła się jeszcze na studiach na Politechnice Warszawskiej. Kiedy większość moich kolegów fascynowała się tworzeniem aplikacji i sztuczną inteligencją, ja zagłębiałem się w niewidzialny świat protokołów bezpieczeństwa, szyfrowania i testów penetracyjnych. Nie było w tym nic spektakularnego, żadnych efektownych interfejsów ani funkcji, którymi można by się pochwalić na konferencjach branżowych. W Nexus Technologies zatrudnili mnie początkowo jako szeregowego specjalistę D S. Bezpieczeństwa I T. Szybko zauważyłem, że firma, mimo imponującego portfolio klientów, miała poważne luki w zabezpieczeniach. Ich flagowy produkt, system zarządzania danymi medycznymi MedData Guard, był pełen podatności, które mogły prowadzić do wycieku wrażliwych danych pacjentów z największych polskich szpitali. Przez trzy miesiące, po godzinach pracy, tworzyłem kompleksowy protokół bezpieczeństwa. Nazwałem go Tarcza. Był to system wielowarstwowej ochrony, wykorzystujący zaawansowane techniki szyfrowania i monitorowania w czasie rzeczywistym. Gdy przedstawiłem go dyrektorowi I T, Krzysztofowi, początkowo wydawał się niezainteresowany. Michał, doceniam inicjatywę, ale nie mamy teraz budżetu na takie eksperymenty, powiedział, ledwo przeglądając moją dokumentację. Miesiąc później nastąpił pierwszy poważny atak hakerski na podobny system w Czechach. Dane tysięcy pacjentów wyciekły do sieci. Nagle mój projekt stał się priorytetem. Wdrożyliśmy tarczę w ekspresowym tempie. To był pierwszy raz, kiedy uratowałem Nexus. Dzięki mojemu systemowi, gdy fala cyberataków dotarła do Polski, nasze zabezpieczenia wytrzymały. Konkurencja traciła klientów i płaciła milionowe odszkodowania, podczas gdy my zyskiwaliśmy reputację niezawodnego partnera. Czy dostałem premię? Awans? Nawet nieoficjalne podziękowanie. Krzysztof podczas konferencji branżowej chwalił się innowacyjnym podejściem naszego zespołu I T do kwestii bezpieczeństwa. Ani słowa o mojej roli. Później było podobnie z projektem RODO Shield, kompleksowym rozwiązaniem, które przygotowało firmę na wprowadzenie unijnych przepisów o ochronie danych osobowych. Pracowałem nad nim po nocach przez pół roku.
Dzięki niemu Nexus nie tylko uniknął kar za nieprzestrzeganie przepisów, ale też zyskał certyfikat zgodności jako jedna z pierwszych firm w Polsce. Byłem niewidzialnym strażnikiem, pracującym w cieniu. Moje rozwiązania nie miały błyszczących przycisków ani kolorowych wykresów, które można by Y pokazać na zarządzie. Działały w tle, zapobiegając katastrofom, których nikt nie widział, bo nigdy nie nastąpiły. W korporacyjnym świecie sukces często mierzy się problemami, które rozwiązałeś, a nie tymi, którym zapobiegłeś. A ja specjalizowałem się właśnie w tym drugim. Nexus nigdy nie zrozumiał, że brak kryzysów to nie kwestia szczęścia, ale efekt mojej ciężkiej pracy. Teraz, siedząc w pustym mieszkaniu z pudełkiem biurowych pamiątek, zastanawiałem się, jak długo potrwa, zanim zauważą lukę, którą po sobie pozostawiłem. Nie sabotowałem niczego, byłem na to zbyt profesjonalny. Po prostu nikt poza mną nie rozumiał w pełni, jak działają moje systemy. Nikt nie znał wszystkich zabezpieczeń, procedur awaryjnych i punktów kontrolnych, które wbudowałem w architekturę bezpieczeństwa Nexusa. To była bomba zegarowa, tykająca cicho w sercu firmy. Bomba, której nie podłożyłem celowo, oni sami ją stworzyli, lekceważąc wartość swojego najlepszego sapera. Pierwsze tygodnie po zwolnieniu były trudne. Polskie zimy potrafią być równie zimne jak korporacyjne pożegnania. Mimo odprawy, czułem niepewność. W branży I T w Warszawie wszyscy się znają, obawiałem się, że moje nagłe zwolnienie z Nexusa może być czerwoną flagą dla potencjalnych pracodawców. Nie pogrążyłem się jednak w rozpaczy. Zamiast tego zaktualizowałem swoje profile na portalach branżowych, odświeżyłem kontakty i zacząłem uczestniczyć w meetupach dotyczących cyberbezpieczeństwa. Bez presji codziennych deadline'ów mogłem wreszcie dokończyć specjalistyczny kurs z zakresu bezpieczeństwa chmury, który odkładałem od miesięcy. Trzeciego tygodnia dostałem niespodziewaną wiadomość na LinkedIn od Anny Nowak, dyrektor D S Technologii w SecureNet, wschodzącej gwieździe polskiego rynku cyberbezpieczeństwa. Słyszałam wiele dobrego o Twoich rozwiązaniach. Czy mógłbyś rozważyć konsultacje dla naszego nowego projektu? Napisała. Spotkanie w siedzibie SecureNet było jak przejście do innego wymiaru. Zamiast sterylnych, szklanych biurowców Mordoru na Służewcu, trafiłem do zaadaptowanej przedwojennej kamienicy na Pradze. Zamiast sztywnych garniturów ludzie w casualowych ubraniach, z pasją w oczach. Michał, znam historię tarczy i Rodo Shield, powiedziała Anna podczas naszego pierwszego spotkania. Nawet jeśli Nexus nie docenił ich wartości, branża zauważyła kropka. Okazało się, że Anna pracowała kiedyś z jednym z administratorów systemu w szpitalu korzystającym z MedData Guard. Opowiadał, jak wasze rozwiązanie uratowało ich przed atakiem, który położył konkurencyjne systemy.
Zrobił research i dowiedział się, kto stał za architekturą bezpieczeństwa. Kropka. SecureNet oferowało mi nie tylko stanowisko głównego architekta bezpieczeństwa, ale również udziały w spółce. Chcemy, żebyś był współtwórcą, nie tylko pracownikiem, wyjaśnił Tomasz, C E O firmy. Pierwszy raz od lat czułem, że moje umiejętności są naprawdę dostrzegane i cenione. W SecureNet nie musiałem walczyć o uwagę czy zasoby. Dostałem własny zespół i swobodę działania. W ciągu sześciu miesięcy stworzyliśmy Guardian Core, kompleksowy system cyberbezpieczeństwa dla sektora finansowego. Był to ewolucyjny potomek moich wcześniejszych projektów, ale dopracowany i rozwinięty dzięki wsparciu zespołu ekspertów, którzy rozumieli jego wartość. Guardian Core szybko stał się standardem bezpieczeństwa dla mniejszych banków i instytucji finansowych w Polsce i krajach bałtyckich. Nie mogły sobie pozwolić na kosztowne rozwiązania międzynarodowych gigantów, ale z naszym systemem otrzymywały porównywalny, a często lepszy poziom ochrony. Moja kariera nabrała rozpędu. Zacząłem występować na konferencjach branżowych, publikować artykuły w specjalistycznych czasopismach. Z cichego specjalisty pracującego w cieniu stałem się rozpoznawalnym ekspertem. Nawet mój ojciec przestał nazywać mnie nieudacznikiem podczas rodzinnych spotkań. SecureNet rosło w imponującym tempie. W ciągu roku podwoiliśmy zatrudnienie i otworzyliśmy biuro w Krakowie. Wkrótce zaczęliśmy otrzymywać oferty współpracy od firm, które wcześniej współpracowały z Nexusem. Nigdy celowo nie podrywałem klientów mojego byłego pracodawcy. Nie musiałem. Sami przychodzili, szukając lepszych, bardziej niezawodnych rozwiązań. Zacząłem słyszeć plotki o problemach technicznych w Nexusie, ale byłem zbyt zajęty budowaniem czegoś nowego, by rozpamiętywać przeszłość. A przynajmniej tak było do pewnego zimowego poranka, kiedy odebrałem telefon z nierozpoznanego numeru. Michał? Tu Krzysztof z Nexusa. Mam nadzieję, że pamiętasz swojego starego szefa. Kropka. Jego głos brzmiał inaczej niż pamiętałem, zmęczony, pozbawiony typowej pewności siebie. To był początek lawiny. W ciągu następnych dwóch tygodni dostałem siedem podobnych telefonów od dyrektora I T, głównego programisty, nawet od Marka, dyrektora finansowego, który nadzorował moje zwolnienie. Sytuacja w Nexusie stawała się krytyczna. Pierwsze problemy pojawiły się sześć miesięcy po moim odejściu. Drobne błędy w systemie bezpieczeństwa, które kiedyś naprawiałem natychmiast, zaczęły się kumulować. Nikt nie rozumiał w pełni, jak działała tarcza, ani jak została zintegrowana z pozostałymi systemami. To jak próba naprawy silnika odrzutowego przez kogoś, kto ma jedynie podstawową wiedzę o samochodach, wyjaśnił mi później jeden z moich byłych współpracowników. Nexus zatrudnił zewnętrznych konsultantów, którzy postawili diagnozę: system wymaga gruntownej przebudowy. Koszt? Kilka milionów złotych i co najmniej sześć miesięcy pracy.
A czasu nie było, zbliżała się obowiązkowa recertyfikacja systemów obsługujących dane medyczne. Kryzys osiągnął punkt krytyczny, gdy największy klient Nexusa, sieć prywatnych klinik Megipol, doświadczył naruszenia bezpieczeństwa. Dane tysięcy pacjentów zostały zagrożone. System wykrył włamanie, ale procedury awaryjne, które zaprojektowałem, nie zostały prawidłowo uruchomione. Michał, potrzebujemy twojej pomocy. Nikt nie rozumie tych systemów tak jak ty, przyznał w końcu Krzysztof. Zapłacimy każdą stawkę. Możesz wrócić na swoich warunkach. Kropka. Milczałem przez dłuższą chwilę. Przypomniałem sobie dzień mojego zwolnienia, zimny wzrok Marka, kartonowe pudełko z osobistymi rzeczami, ojca nazywającego mnie nieudacznikiem przy rodzinnym stole. Niestety, jestem w trakcie ważnego projektu w Securnet. Nie mogę go porzucić, odpowiedziałem spokojnie. Rozumiem, ale może konsultacja? Kilka spotkań? Nawet zdalnie? W jego głosie słyszałem desperację. Moja umowa z Securnet zawiera klauzulę wyłączności, skłamałem. Ale mogę polecić kilku specjalistów z branży. Kropka. W rzeczywistości mogłem im pomóc. Prawdopodobnie uratowałbym Nexusa przed katastrofą. Ale nie zrobiłem tego. Nie z zemsty, po prostu wiedziałem, że moja interwencja opóźniłaby jedynie nieuniknione. Firma, która nie docenia swojego najważniejszego zasobu ludzi, jest skazana na porażkę. W ciągu następnych miesięcy obserwowałem, jak Nexus powoli się rozpada. Najpierw stracili kontrakt z Megipolem. Potem przyszły kary za naruszenie przepisów RODO. Wartość akcji spadła o sześćdziesiąt procent w ciągu kwartału. Zwolnienia, restrukturyzacja, desperackie próby fuzji z konkurencją. Marek, dyrektor finansowy, został pierwszym kozłem ofiarnym. Zwolnili go w podobny sposób jak mnie, szybko, bez godności, z pudełkiem osobistych rzeczy. Historia lubi ironię. W międzyczasie Securnet kwitło. Nasz Guardian Core zdobył prestiżową nagrodę za innowacyjność na Europejskim Forum Cyberbezpieczeństwa w Krakowie. Zatrudniliśmy kilku najlepszych specjalistów z Nexusa, tych, którzy zawsze doceniali moją pracę, ale nie mieli wpływu na decyzje zarządu. Klienci Nexusa przechodzili do nas jeden po drugim. Nie przez złośliwą kampanię marketingową czy agresywną sprzedaż. Po prostu szukali stabilności i bezpieczeństwa, którego ich dotychczasowy partner nie mógł już zapewnić. Finał nadszedł szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Nexus Technologies, niegdyś lider rynku oprogramowania dla sektora medycznego w Polsce, ogłosił upadłość. czternaście miesięcy po moim zwolnieniu. W dniu, gdy informacja trafiła do mediów, dostałem ostatnią wiadomość od Krzysztofa: miałeś rację, ignorując nas. Nigdy nie doceniliśmy tego, co zbudowałeś. Przepraszam. Kropka. Nie odpowiedziałem. Nie było takiej potrzeby.
Cisza czasem mówi więcej niż słowa. Tego samego wieczoru Securnet świętowało podpisanie umowy z Ministerstwem Zdrowia na zabezpieczenie krajowej bazy danych pacjentów. Jako współwłaściciel firmy wzniosłem toast za zespół. Za przyszłość bezpieczeństwa cyfrowego w Polsce, powiedziałem, patrząc na twarze ludzi, którzy naprawdę rozumieli wartość tego, co robimy. Nikt nie wiedział, że kilka godzin wcześniej otrzymałem tę wiadomość od Krzysztofa. Nikt nie musiał wiedzieć. Moja zemsta nie polegała na aktywnym niszczeniu Nexusa. Polegała na odnoszeniu sukcesów gdzie indziej, podczas gdy oni niszczyli się sami. Patrząc wstecz na tę historię, nie czuję satysfakcji z upadku Nexusa. Czuję raczej smutek, że firma z takim potencjałem zniszczyła się przez krótkowzroczność i lekceważenie swoich najcenniejszych zasobów, ludzi i ich wiedzy. Prawdziwe zwycięstwo nie polega na oglądaniu porażki tych, którzy cię skrzywdzili. Polega na budowaniu czegoś lepszego, czegoś trwałego. Securnet jest dziś liderem w swojej branży nie dlatego, że Nexus upadł, ale dlatego, że stworzyliśmy kulturę organizacyjną opartą na wzajemnym szacunku i docenianiu wartości każdego członka zespołu. Nasza firma zatrudnia obecnie ponad stu specjalistów i ma biura w trzech polskich miastach oraz w Berlinie. Co więc można wyciągnąć z mojej historii? Oto kilka wniosków, które mogą być przydatne dla każdego, kto znalazł się w podobnej sytuacji. Po pierwsze, twoja wartość nie jest definiowana przez opinię jednej firmy czy jednego przełożonego. Kompetencje, które posiadasz, są realne i cenne, nawet jeśli aktualne miejsce pracy ich nie dostrzega. Po drugie, najlepsza odpowiedź na niedocenienie to sukces gdzie indziej. Nie trać energii na planowanie zemsty czy sabotażu. Wykorzystaj ją do budowania swojej przyszłości. Po trzecie, znajdź środowisko, które doceni twoją prawdziwą wartość. Są firmy, które rozumieją, że ich najcenniejszym aktywem są ludzie i ich wiedza. Szukaj ich. I wreszcie, pamiętaj, że w dzisiejszym świecie biznesu reputacja i wiedza specjalistyczna są walutami o największej wartości. Nikt nie może ci ich odebrać. Kiedy spotykam teraz młodych specjalistów rozpoczynających karierę, zawsze przypominam im te zasady. Opowiadam historię, która nauczyła mnie, że czasem najcichsza odpowiedź jest najbardziej wymowna. A co z moim ojcem, który nazwał mnie nieudacznikiem przy rodzinnym stole? Podczas ostatnich świąt, gdy siedziałem przy tym samym stole jako współwłaściciel odnoszącej sukcesy firmy, spojrzał na mnie i powiedział: zawsze wiedziałem, że sobie poradzisz. Po prostu potrzebowałeś motywacji. Kropka. Uśmiechnąłem się tylko. Niektórych bitew nie warto toczyć. Niektóre zwycięstwa są słodsze, gdy świętuje się je w ciszy. A teraz pytanie do ciebie. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś sytuacji, w której twoja wartość została niedoceniona? Co zrobiłeś? Czy odnalazłeś swoje miejsce, czy wciąż go szukasz? Zostaw komentarz poniżej.
Jeśli ta historia pomogła Ci spojrzeć inaczej na swoją sytuację, subskrybuj kanał i udostępnij to wideo innym, którzy mogą potrzebować tej perspektywy. Pamiętaj, prawdziwy sukces to nie pokonanie innych. To stworzenie swojej własnej definicji zwycięstwa i konsekwentne dążenie do niej.